Dzień dobry, cześć, witajcie w nowym tygodniu. dwudziesty trzeci dzień stycznia, poniedziałek, zapraszam na poranny przegląd techniczny. Na początek rynek złota, ale tak dla przypomnienia szeroka perspektywa, czyli tak naprawdę interwał aż tygodniowy, ponieważ na takiej dynamice jak w ostatnim czasie panowała, to jest okres powiedzmy końcówki ubiegłego roku. Tutaj to spowolnienie jest na grudniowe spowolnienie widoczne, natomiast tak naprawdę ostatnie dni jeszcze grudniowe i oczywiście otwarcie styczniowe to było, to była już bardzo du-, duża dynamika, tym bardziej ta świeczka od dziewiątego, dziewiątego do piętnastego stycznia. Zobaczcie, jaki zakres zrobiliśmy w okolicy pięćdziesięciu dolarów, nawet ponad pięćdziesięciu dolarów w przeciągu tej tygodniówki. No i na horyzoncie jest taka szeroka przestrzeń związana z zmierzeniem siedemdziesiąt osiem i sześć po kursie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć, ale to też jest taki schemat oczywiście szeroki i warto przybliżyć sobie, co w ciągu dnia możemy wyznaczyć. W tamtym tygodniu już sięgaliśmy po szerokie interwały czasowe z uwagi na rozstrzygnięcia i na poziomy, jakie były testowane. Natomiast myślę, że teraz możemy spokojnie sobie powrócić do układów bardziej lokalnych. E, interwał M trzydzieści i ruch spadkowy, jaki tutaj się pojawił, mm, to jest osiemnasty, to jest sesja środowa. Odkładamy sobie to od szczytu z piątku, z godzin z otwarcia sesji europejskiej i tu jako korektę, jako pomiar F S sto możemy sobie to przedstawić. Oznaczymy jeszcze zielonym. No i zobaczcie dokładnie, ta strefa popytowa to jest kurs tysiąc dziewięćset jedenaście i pół dolara za uncję na złocie, tak? A więc tysiąc dziewięćset jedenaście, tysiąc dziewięćset dwanaście ten obszar mm, warto sobie na złocie na tą chwilę zaznaczyć. Czy osiągalny? Myślę, że spokojnie na tą, na tą sesję poniedziałkową może to być poziom aktualny, bo brakuje nam tutaj około ośmiu do dziewięciu dolarów tylko. E, idąc dalej, U S D, e, J P Y, tutaj na tym interwale dosyć wąskim, trzydziestominutowym pewne rozstrzygnięcia się pojawiły. Patrząc na sytuację powiedzmy od tego dołka z sesji środowej, godziny popołudniowe, mamy, mamy ruch wzrostowy, który na tą chwilę doprowadził do zniesienia pięćdziesiąt procent. To zniesienie pięćdziesiąt procent warto sobie zaznaczyć jako tą strefę, e, strefę popytową na rynku złota. Poziom cenowy, z, przepraszam, na rynku U S D J P Y oczywiście, poziom cenowy sto dwadzieścia dziewięć, e, sto dwadzieścia dziewięć zero osiem. No jeżeli cena wróci w te rejony, a biorąc pod uwagę dynamikę na U I K u w ostatnim czasie, to spokojnie może to wrócić, e, może nie przed południem, ale no sesja amerykańska jak najbardziej osiągalna, a punkt odniesienia, jeżeli chodzi o górne ograniczenie, sto trzydzieści sześćdziesiąt, strefa oporu.
G B P U S D. Tutaj nieco naruszony został ostatni szczyt. Może na godzinówce to przedstawię. Mieliśmy pomiar jeden do jeden, natomiast musimy go nieco zaktualizować, ale myślę, że możemy pozostać jeszcze w tym, z tym scenariuszem nieco zaktualizowanym, bo też fajnie to wypada w strefę Z Z B, w strefę taką ze strzałem popytowym, tak, w tym obszarze to był okres osiemnastego stycznia mniej więcej, to jest sesja środowa w ubiegłym tygodniu. Silny wystrzał właśnie w okolicy jeden dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt. No i też do, do tego poziomu cenowego nadal bym się tutaj na kablu odnosił w tym szerszym ujęciu. Jeżeli ktoś poluje na układ bardziej lokalny, to korekta pędząca jeden do jeden wiązałaby się z tym pomiarem. No i jeden dwadzieścia trzy osiemdziesiąt trzy byłby to poziom wsparcia w tym ujęciu bardziej lokalnym. Ciekawe rozstrzygnięcia mamy na euro U S D. Mamy nowe szczyty, mamy jeden zero dziewięć wybite górą. Wybity też ten poziom górnego ograniczenia, na który czekaliśmy, czyli jeden zero osiem siedemdziesiąt pięć, mniej więcej ten poziom tutaj został na euro U S D pokonany. Ja tak naprawdę tutaj z uwagi na to wybicie górą zapolowałbym na układ korekcyjny, tym bardziej właśnie, żeby podłączyć się do panującego trendu wzrostowego. W tym przypadku mielibyśmy pomiar rozpiętości tego odcinka. Odkładamy sobie to od szczytu tutaj z dzisiaj z godziny ósmej, czy po godzinie ósmej nieco ten szczyt na euro U S D został wyznaczony, został osiągnięty przynajmniej dzisiejszy na tą chwilę, może zostać poprawiony. I strefa, na którą będziemy sobie tu polować, jeżeli chodzi o podłączenie się do trendu wzrostowego, automatycznie wyznaczona tutaj przez to mierzenie F S to właśnie jeden zero osiem siedemdziesiąt, tak? Możemy to minimalnie podciągnąć. jeden zero osiem siedemdziesiąt, aktualna strefa wsparcia na głównej parze walutowej. Patrząc jest jeszcze na U S D P L N, bo co jakiś czas sobie też zerkamy tutaj na wykres pary walutowej z polskim złotym. Poziom F S sto to mieliśmy mierzenie wraz z odreagowaniem, które wymaga tutaj zdecydowanie aktualizacji. Zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy interwału szerokiego. Docelowo, tak jak pokazywałem Wam kilka dni temu, strefa na U S D P L N wynikająca z tutaj z szerokiego mierzenia FIBO sześćdziesiąt jeden i osiem, fajna biegunowość obszaru, natomiast jest to, jest to szeroki przedział, no, który będzie wymagał jeszcze tutaj dosyć sporo czasu, żeby zostać wypełnionym, bo obecna wycena około cztery trzydzieści dwa. Ten poziom docelowy w szerokim takim, w szerokiej takiej perspektywie, czy układ średnioterminowy możemy też to nazwać, no to jest cztery siedemnaście, tak, cztery siedemnaście, cztery osiemnaście.
Na pewno poniżej cztery dwadzieścia, także brakuje nam jeszcze tutaj ponad tysiąc pipsów, także wszystko zależy od, od zmienności. Układ przygotowany, możemy sobie gdzieś tam alert ustawić nieco niżej, ale na razie po prostu tutaj cierpliwie czekać.